Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wszystkich znaków tygodniowe na czas od 10 do 16 stycznia. Będę korzystała z talii The Light Seers Tarot. Dobrze, najpierw ogólna energia. Myślę, że wystarczy. Dobrze. I zaczynamy. I mamy tak. Rycerza denarów, 4 buławy i 9 buław. Dobrze. Pod spodem świat. Myślę, że jest to dobry czas, tak? Jest to w ogóle dobry czas na powolne dochodzenie do celu jakiegoś, tak? O, będzie lepiej widać, tak? Powolne dochodzenie do celu. Myślę, żeby dojść do tej swojej enklawy, do tych 4 buław, no to będzie też wymagana od nas determinacja, oddanie sprawie, tak? I konsekwencja, tak? Możemy już nie mieć, niektóre osoby mogą już nie mieć siły, tak? Żeby dociągnąć, tak? Też mogą już takiej chęci nie mieć, tak? Tego zapału, bo może to już po prostu ciągnie się od dłuższego czasu, ale myślę, że nie warto rezygnować, ponieważ jest jak najbardziej realnie osiągnięcie tych 4 buław, tego zwycięstwa, tej radości. Ten projekt może się powieść po prostu. Więc jeżeli też jakieś sprawy chcecie załatwiać w tym tygodniu, to myślę, że może tutaj być sfinalizowanie tych spraw, tak? Jeżeli już właśnie od jakiegoś dłuższego czasu nad tym pracujecie, już po prostu macie troszeczkę tego dosyć, to myślę, że jeszcze trzeba wytrzymać i jest ta szansa, że uda się to osiągnąć, dojść do tego celu z sukcesem. Jeżeli zaczynacie coś, to myślę, że to też mówią te energie, że musicie uzbroić się w cierpliwość Też właśnie być konsekwentnym, że możecie być już później tym zmęczeni, że ta droga będzie długa, tak? Do osiągnięcia tego celu. Ale jest możliwa i po prostu te możliwości stoją przed Wami otworem, tak? Trzeba z nich tylko i wyłącznie skorzystać i być konsekwentnym, tak? Konsekwentnym w działaniach. Nawet jeżeli właśnie będziecie zatrzymywać się po drodze, sprawdzać, patrzeć, tak? To nie szkodzi. Wystarczy, że tutaj te energie mówią, że bardzo ważny jest czas, konsekwencja, pracowitość i właśnie, żebyście nie zgubili tego celu swojego, tak? Jeżeli właśnie będziecie w tej sprawie tym się kierować, to ten cel jest jak najbardziej osiągalny dla Was. Jest to też jakaś odrobiona lekcja i zamknięcie też jakiegoś cyklu prawdopodobnie, tak? Dobrze, teraz będę dla poszczególnych znaków jeszcze dodatkowe energie. Więc tak jak mówię, jest to dobry czas na działania. Dobrze. Teraz wyjmę jedną kartę dla znaków ognistych. Mamy tutaj 5 mieczy. Kolejna karta będzie dla znaków wodnych. Króla denarów mamy. Następna dla znaków powietrznych. 5 denarów. I ostatnia dla znaków ziemskich. Zobaczymy, co tutaj. 10 buław. Dobrze. Zaczynamy od znaków ognistych. Znaki ogniste mają tutaj 5 mieczy, więc myślę, że też zwróćcie uwagę na to, na komunikację z innymi ludźmi.
Żeby nie doprowadzić do tej piątki mieczy, jeżeli właśnie chcecie dojść do tego celu, tak, to uważajcie na to, jak się komunikujecie. Oczywiście to też może być czyjaś energia, tak? To też trzeba po prostu bardzo uważać. No jest tutaj utrudnienie, takie troszeczkę zagrożenie, tak? No, wymagana, tak jak powiedziałam, żeby osiągnąć ten cel, determinacja, czas. No i tutaj w Waszym wypadku jeszcze trzeba zwrócić właśnie na tę komunikację uwagę. Też może być tak, że to Wy będziecie stawiać jakieś granice, tak, których nie będziecie chcieli, żeby ktoś przekroczył. I to różnie może wyglądać, tak? Może to zablokować też właśnie postęp, ale też niekoniecznie, tak? Czasami to, że postawimy jakieś granice, to nie znaczy wcale, że coś tam ma się nie udać, tak? Więc tutaj różnie może po prostu wyglądać. To biorę może jeszcze jedną kartę do tej piątki. Dla znaków ognistych. O proszę, chciała tutaj wypaść ta energia sześciu mieczy. Więc myślę, że tutaj bym powiedziała, że taka rada, żebyście właśnie może uważali na rozmowy, tak, z innymi ludźmi, a po prostu i po prostu nie stawiali na ostrzu noża jakiejś sprawy, tylko po prostu starali się omijać problemy, tak? Więc tutaj myślę, że to jest rada, żeby omijać problemy. I wtedy macie szansę właśnie osiągnąć to szczęście, osiągnąć ten cel i cieszyć się tym celem, tak, osiągniętym, także z innymi ludźmi. Więc tutaj tak to wygląda. Bardzo fajnie, bo jest tutaj progres z 5 do 6 mieczy. Bardzo ładnie. Jest możliwy. Następnie mamy znaki wodne, bo mają króla denarów, więc tutaj świetna energia. Myślę, że bardzo tutaj taka pomocna. Myślę, że twardo też stoicie na ziemi. Patrzycie szerzej, nie tylko na siebie, nie tylko na własny czubek nosa.
Myślę, że przy tej energii będzie łatwo Wam właśnie osiągnąć jakiś cel, tak? Jest tutaj właśnie ta dojrzałość, też właśnie myślę, że działania, tak? Że nie tylko właśnie jakieś słowa, ale też działania, uziemianie tej sprawy. Więc bardzo piękna energia. Myślę, że dla Was tutaj duży, duży taki zastrzyk jest taki pozytywny właśnie, żeby osiągnąć ten cel, tak? Bardzo ładnie. Znaki wodne. Następnie mamy znaki powietrzne, mają 5 denarów. Możemy nie widzieć tej obfitości. Może być nam ciężko coś dociągnąć do końca. Może ten proces już być dla nas ciężki. Możemy za bardzo nie widzieć właśnie tak pozytywnie tego końca, tak? Że to może się udać nam, że możemy to osiągnąć. Możemy po prostu patrzeć ze strony braku, tak? I koncentrować się na tych brakach, na tym, co się nie udało, na tym, co na jakieś blokady, tak? Nasze wewnętrzne czy czyjeś i po prostu możemy tutaj mieć poczucie takiego zwątpienia. I ciężko tutaj może będzie nam wyrwać się z tych energii, tak? Żeby tą sprawę dokończyć, a szkoda, bo jakbyśmy chcieli i właśnie wyrwali się z tej energii piątki denarów i dociągnęli coś do końca, to myślę, że ten sukces jest jak najbardziej realny, więc to wszystko się bardziej dzieje po prostu w naszej głowie, w tym, jak widzimy, jak chcemy widzieć tą sprawę, tak? Takie trochę właśnie, takie negatywne trochę myślenie też, tak? Że właśnie, tak jak mówię, koncentrowanie się na tych brakach, niedostatku. Więc tutaj trzeba byłoby to zmienić. Dobiorę nam jeszcze jedną kartę. Zobaczymy, co jeszcze. Jaka tutaj podpowiedź. Ale tak jak powiedziałam, to jest wszystko jakby możliwe. My sami możemy blokować, tak? I szkoda, bo widać, że może ta droga już idziemy tą drogą dłuższy czas, tak? Bo rycerz denarów to powolna energia. I szkoda byłoby po prostu na samym końcu zrezygnować, tak? Zwątpić w coś. Dobrze, jeszcze jedna karta.
7 buław. No, tu trzeba też troszeczkę może fajnie, że pokazały się te buławy, tak? Że jesteśmy na dobrej pozycji tak naprawdę i nie powinniśmy się tak bardzo lękać, tak? Nie wiem z czego, z jakiego powodu, tak? Ta piątka tutaj buław, bo to będzie różnie wyglądało. Jakie są to braki, tak? Ale no, jesteśmy tak naprawdę uprzywilejowanej pozycji, na uprzywilejowanej i zdołamy się obronić, tak? Więc myślę, że to też może być taka wspierająca energia, która mówi: zawalcz, zawalcz, nie bój się, masz dobrą pozycję, wcale nie jest tak źle. Więc naprawdę też mamy duże szanse osiągnąć właśnie, osiągnąć ten cel. Następnie tutaj znaki ziemskie mają 10 buław, czyli też jakiś ciężar już, też zebranie doświadczeń, one mogą ciążyć. Nie wszystkie muszą być też wasze, ale jest po prostu już ciężko i z tą dziesiątką buław też będzie ciężko coś dociągnąć, dojść właśnie do tych czterech buław. Oczywiście przy dziesiątce, tak, tutaj już się nic nie da dołożyć, trzeba złożyć te buławy i po prostu iść dalej. Jeżeli złożymy, bo tu z tej dziewiątki już się robi dziesiątka, tak, też jest progres. Więc jeżeli nie zrzucimy tych buław, tak, to będzie ciężko dojść właśnie do tych czterech buław, do tej enklawy, do tego szczęścia. I też szkoda, bo myślę, że ta sprawa też zajmowała Wam dłuższy czas, poświęciliście się jej i głupio byłoby po prostu właśnie nie dociągnąć tego tematu. Więc tutaj bym powiedziała, też nie będzie łatwo, ale starajcie się złożyć te buławy i dociągnąć jeszcze tą energię, dociągnąć jeszcze tą po prostu sprawę. Nie rezygnujcie. Dobrze, jeszcze do tych 10 buław tutaj coś może dobiorę, zobaczymy. To jeszcze tu się będzie chciało pokazać. Proszę bardzo, pięknie. Też rycerz buław. Dobrze, że tutaj właśnie tutaj dla tych żywiołów pokazują się buławy. Więc rycerz buław. Rycerz buław idzie za tym, co mu sprawia przyjemność, tak? Więc tutaj ja bym to interpretowała W ten sposób, że jeżeli ten projekt, tak, w który się zaangażowaliście wcześniej, czujecie, że dałby Wam radość, dałby Wam szczęście, poczucie szczęścia, to dociągnijcie ten projekt, tak? Że to jest właśnie taka energia wzmacniająca, która mówi właśnie o tym, żeby nie porzucać tego, co sprawia po prostu przyjemność i radość, tak? No oczywiście chyba, że po prostu już co innego Was pociąga, tak? Ale tutaj jak najbardziej macie szansę osiągnąć ten sukces w tej sprawie, tak? No ale tak jak mówię, no, jeżeli tego nie czujecie, bo już coś innego Was po prostu rozgrzewa, no to jest już Wasz wybór, tak? Też możecie się po prostu zwrócić w stronę jakiegoś innego celu, tak? Coś, co Wam po prostu daje większą radość, tak? Ale tak jak mówię, tutaj też jest, tu też możecie osiągnąć ten sukces, tak? Jeżeli to Wam sprawia przyjemność, będzie Wam sprawiało satysfakcję, radość, to jak najbardziej też możecie to osiągnąć. Więc tak podsumowując, myślę, że tutaj wszystkie znaki tak naprawdę mają zielone światło. Tutaj te trzy żywioły mają trochę utrudnione, no nie powiem trochę, nawet mocno, ale wszystko jest realne. Znaki wodne tutaj mają duże wsparcie i takie naprawdę zielone to światło. Ale na przykład znaki ogniste też jak najbardziej wszyscy możemy osiągnąć ten sukces tutaj. No, tylko tutaj zwrócić uwagę, tak jak powiedziałam, na komunikację, nie iść tutaj, nie upierać się, uważać na to, co się mówi, raczej starać się omijać jakieś problemy, tak? Tak jak powiedziałam, znaki wodne jak najbardziej możecie działać. Macie tutaj duże wsparcie w tym królu denarów. Natomiast znaki powietrzne też starajcie się nie patrzeć na te braki, tylko no, siódemka buław, jesteśmy na dobrej, uprzywilejowanej pozycji, więc myślę, że niepotrzebnie się tak dołujemy na przykład, tak?
To jest niepotrzebne. Jesteśmy na dobrej pozycji. Lepszej od innych. I też jesteśmy w stanie jakby dokończyć, dociągnąć tą sprawę. Znaki tutaj, znaki ziemskie mają tutaj, tak jak powiedziałam, rycerza buław, więc też dobrze byłoby zrzucić te buławy, tak? I jeżeli Wam to sprawia przyjemność, jeżeli czujecie, że to jest to, to nie rezygnujcie, po prostu idźcie za tym, tak? Idźcie za tym, co Wam sprawia po prostu radość, przyjemność i gdzieś dobrze się po prostu czujecie. A więc tak wygląda czytanie dla wszystkich znaków na czas od 10 do 16 stycznia. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!